Czyli e, jako że wiemy wszem i wobec, zgodnie z polskim prawem, że my absolutnie e, nie leczymy takich rzeczy, bo, bo ten, wspomagamy e, jakość życia i zdrowia.
Bo tak nie jest, nie, my wspomagamy.
E, natomiast tutaj mamy osobę po zakończonym leczeniu.
Mhm.
Nie, czyli było tam e, chemia, radio, operacja, leki. Wszystko jest skończone, wszystkie P E T C T pokazało, że jest super.
Mhm.
I taka osoba e, sobie wymyśla, że chce akupunktury.
Tak, bo zostaje z konsekwencjami, żeby ułatwić styl życia i dalsze życie po tych intensywnych terapiach korzysta z akupunktury.
Dobra, więc pierwsza rzecz, absolutnie numer jeden jest taki, że jeżeli...
A może poczekaj, jeszcze tak. E, dlaczego powinna e, skorzystać z akupunktury? Takiego kluczowe słowo. Dlaczego powinna? Na co możemy zadziałać?
Bo tak.
Bo tak.
<laughs> Nie, ro, ro, rozwiniemy to, natomiast chciałem dać kluczowe zdanie, e, że super fajnie zaczynamy pracować z taką osobą, jeżeli lekarz prowadzący wyrazi zgodę.
Tak.
Jeżeli lekarz prowadzący wyraża zgodę, tak zaczynamy współpracę.
Mhm.
I teraz idziemy dalej.
I to jest okej, bo, bo i pacjent będzie zadowolony, i nasz klient <laughs> tak naprawdę, e, że wszyscy są zgodni, możemy działać wspólnie, tutaj nie działamy sobie na swoją szkodę wzajemnie.
Dokładnie.
Jest okej.
Dokładnie. Nie jest tajemnicą, że po leczeniu konwencjonalnym e, tego zaburzenia zwanego nowotworem, e, osoba jest wycieńczona fizycznie, czyli zmęczona, zajechana i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.